Yo, siemano, z tej strony Mmaks7 i dzisiaj nagrywam sobie odcinek kolejny z FNAFa Security Breach. No jak widzicie, no Freddy mi tu gada na cały głos i normalnie wy mnie pewnie nie słyszycie. Ale dobra. Jedziemy sobie windą, oho, chyba ładuje nam grę. Albo i nie. I widzowie, dojechaliśmy windą i teraz lecimy sobie do Roxy Raceway. Chyba tam nas on kierował. No nie! I jeszcze ten frajer. I oni moga. Jestem w życi. No i jestem w życi. No. Tyle wam powiem. Takie lagi są troszeczkę. No, przepraszam was bardzo. Dobra, idziemy sobie szybko, szybko do Roxy Raceway. Ale czekajcie, wami nas goni? Usłyszałem nie? Nie wiem, czy nas goni, ale dobra, idziemy sobie szybko do Roxy Raceway uratować Freddy Fazbeara. Freddy'ego Einsteinera. Okej, ładuje nam grę. Helpy nam ładuje grę. Dobra. Woli. Dobra, o, tutaj akurat się zmniejszyły lagi. Dobra. Tam musimy iść. Tu. Ale tu jest ten frajer. Czekaj, ma sobie frajer odjedzie, dobra. Frajer odjeżdża. Teraz my sobie... No on se chyba jaja robi. Frajerze! Ciebie tu nie powinno być. Frajerze! Dobra, szybko do Freddy'ego. Freddy, Freddy Fazbear. Tam leży, patrzcie. Tam leży Freddy. 2:15. Dobra, Lost and found. Stack of boxes. Ale dobra. Jest, mam Freddy'ego. Mission complete.
Freddy, are you okay?
There you are.
Tu jestem, tak.
So worried.
Co ci się stało?
Waited and waited for you. I missed the hourly recharge and have been trying to get down to parts and service.
Dobra, pójdziemy do Parts and Service.
I think something is wrong.
Dobra, idziemy, idziemy. Kto ci to zrobił? Kto ci to zrobił?
Anything I can do?
Help me.
Let me get to Parts and Service.
Parts and service.
Dobra, pójdziemy, pójdziemy. To chodź.
Of course I will.
Wstawaj, leniu.
How do we get there?
It is down under the main stage.
Main stage. Czyli to jest pod sceną główną, tam gdzie ta piosenka gra. Dobra.
Takes me down after every deposit.
Ta muzyka, albo tam nie leci jeszcze muzyka.
That is really the only way I know how.
Mam jakiś kask? Bierę sobie. Nie mogę.
Use that door behind me.
O!
It will take you to the rehearsal room on the other side of the building.
Freddy! O kurde. No dobra, mogę tu wyjść.
Look for a backstage pass, then find ways to turn on the lift.
Dobra, pójdę poszukać Backstage Pass. Tak, pójdę, pójdę. Pójdę.
Good luck, superstar.
Rech Spice. The Backstage Pass until...
Enjoy the rest.
Dobra, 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 zrobię to. Będę cały czas mi na Discordzie widzowie spamią.
I'll do my best.
Okej, I do my pass. Dobra, pójdziemy, dobra. Zapisujemy grę. Dobra, idziemy. O! Jakieś zakątki Mega Pizzaplexu. Piwnica. Nie, no nie.
Are you lost?
Co jest? No, czy tu Roxy jest?
Nie. O, no, Helpy nam pomaga. O. Gdzie jest Roxy? Roxy jest tam. No to my sobie pójdziemy tu. Dobra, dobra, my robimy tak. Ja mogę przejść tam teraz? Nie. Dobra, ryzykuję. Widzowie, ryzykujemy. Dobra, uciekłem, uciekłem. Biegniemy, widzowie, biegniemy jak najszybciej, jak najszybciej, żeby się zasrania. Znaczy, żeby uciekł Roxy. Dobra, chowam się. Patrzcie, schowaliśmy się. Moja skrytka. Dobra, kamera. Gdzie jest Roxy, patrzcie. Tam idzie ten. Czyli ona, widzowie, patrzcie, wraca się, czyli my możemy przejść sobie jakby tam. To co, lecimy? Mariusz bot. Mariusz. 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 Dobra, dobra, ja nie wiem, co ja robię. Ja nie wiem, co ja robię w ogóle w grze. Nie wiem, jakie... O! No i co my tu mamy? Proszę bardzo. Hell chip. Po co mi to? Dobra, niepotrzebnie tu przyszłam. Dobra, czy tu mogę iść za nim? Dobra, chyba mogę. Dobra, on się teraz wraca, to dobra. Dobra, idziemy szybko. Szybko, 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 szybko. Dobra, weź, wychodzimy. Dobra, ucieczka, ucieczka, ucieczka. Patrzcie na moją latarkę, patrzcie, jaka VIP latarka. Dobra. Dobra, wyłaź szybko, szybko, idziemy, idziemy sobie tutaj. Tam, nie, tu.
I said I can find a backstage pass around here somewhere.
O! Freddy Fazbear jako pirat! Uhuhu, daj mi otrzymać. Dobra, zapisujemy grę szybko, szybko. No zaraz Roxy nie znalazła. Lepiej sobie postawię flagi. Dobra, nasze zapisy są, o! Ile zapisów już mamy. Dobra, czy tam możemy iść? Sprawdzę. O! O! I akurat prezencik. Dobra, odbieramy sobie. Co dostaniemy? Flashing battery upgrade, dobrze. Czyli będziemy teraz mieli latarkę dłużej. A dobra. Co to było? Będziemy teraz mieli jakby latarkę, że więcej energii będzie miała. O, fajnie, przydał się upgrade. Może jeszcze tu coś znajdzie. O, akurat jest. Jeszcze tam prezencik widziałem. I co tu dostaniemy?
No i czekajcie, nie wiem, co dostałem. Understudy. Dobra, nie będę tego czytał, bo to już nawet nie jest ważne chyba w tej grze. Albo jest ważne, w sumie nie, tam są informacje ważne. Ale dobra.
Got it! Now I should be able to find the controls.
Backstage Pass. Dobra, teraz sobie idziemy. 2:30. To jest szybko leci ten czas. To fajnie. Teraz idziemy sobie tutaj, tutaj. I ładuje nam. To nie jest to miejsce, gdzie... Tak! To jest miejsce, gdzie są wszyscy. O! To jest to miejsce. Dobra, to idziemy sobie... Czekajcie. Tutaj się wchodziło, tak z czego pamiętam, to tu. Co się dzieje? Tam Monty był. Dobra, szybko, szybko. Dobra. Tak, oni to atakują. Dobra, ale wiem, że to nie jest trudna gra. Wiem, że trzeba od... Dobra, zobaczycie, w sumie nie będę spoilował. Dobra. Idziemy sobie tu. Tutaj. I dobra. Freddiego sobie odbieramy. Hej! Dobra, odbieramy.
There's something else
Kurde, alarm.
What's this?
What's this?
It looks old.
Security badge. To wygląda staro.
What did you do?
Co ci się stało? Jesteś krzywy.
I can communicate again.
Cały krzywy jesteś.
I think you fixed my signal.
Co oni ci zrobili? Dobra, signal.
I can see you on the monitor. I
I can see you monitor. Stand up. Consider it a second wind.
Freddy. I see Roxy and Monty on the cameras.
O. Roxy, Monty.
They're both coming to the office.
Do not let the security doors are equipped with electric.
Nie. Nie. Dobra, dobra, będę ci otwierał.
If you see them banging on the doors, button.
Ja głuchy jestem trochę.
The shock should.
A, to nie będę cię słyszał.
Okay, but how do I get out of here?
Dobra,
Do you see the large vent in the floor?
tak, to jest to, tu jest vent.
Probably standing
Przyjdziesz po mnie? A, dziękuję ci, jak słodko, Freddy.
under you. I should be able to force it open and the doors appear to be on lockdown.
Dobra, spoko, Freddy. Dobra, rozumiem.
Look for me on the monitors. If you see me waving, push the button in front of the corresponding monitor to open the door.
Patrzę. Patrzę na monitor. Dobra. O nie, wani? Ty frajerze, ty też ciebie, ty masz...
I cannot stop her!
Dobra.
Over here.
Nie widzę cię, Freddy. Ja tu jesteś. Roxy tu będzie. Wali? Dobra, wali w drzwi. Znaczy, bije w drzwi. O, tak będzie lepiej brzmiało. Ten Montak tu bije. Dobra. Idziesz, Freddy, szybko dawaj. Dobra, czy Roxy idzie? Idzie, idzie, idzie. Gdzie ona idzie? No, idziesz gdzieś. Monty szybciej pójdzie. Nie widzę cię, jestem za ślepy. Mówiłem ci, a nie, jestem głuchy, Freddy. Dobra, widzę cię.
Dobra, bije znowu, bije znowu. Can you see me? Zaraz cię zobaczę. Czekaj chwilę. Chyba nie wiesz, że ja tu mam problemy, Freddy. Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Tu jesteś. Jesteś blisko już. Dawaj, lecisz, lecisz. Czy coś jeszcze gdzieś bije? Dobra, i teraz Freddy będzie chyba na ostatniej kamerze. Albo nie? Bo jeszcze... Nie, jeszcze nie ma go. Jest. No szybko idź tam. Mamy 3 minuty jeszcze. Dobra, widzowie, zdążymy. Otworzyłem ci. Co, Freddy? Freddy, ratuj mnie.
Jump down!
Freddy!
Freddy, you saved me! I'm so sorry.
Dziękuję.
I couldn't find any lift controls.
Dziękuję. I can't find.
All I found was this disc.
Dobra, dobra.
Follow me to the atrium. That is a program disc for the stage show.
Follow me to... Dobra, to chodź, idziemy, Freddy.
Disc in the sound booth, you should be able to run a Showtime program, which will
Dobra, a mamy zapis. Sobie zrobimy zapis. Okej. Zapisujemy grę. Co, idę za tobą, Freddy. Idź, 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 idź szybciej. Kurde, idziesz normalnie jak... Dobra, wiesz co, ja cię wyprzedzę. O, jak szybko. U, jak szybko teraz to idzie. U. No dobra. Freddy nas nie złapie. Nie mogę go wezmę. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on to? O, ładuje nam się. O, gdzie wyjdziemy? O, o, o. A to jest mega, to jest główne lobby. Albo nie lobby. Atrium. To jest całe takie miejsce. Gdzie on idzie? Dobra, idzie, widzę go. Dobra, to jest ucieczka przed Monty. Dobra, no niby to jest Monty. Dobra, szybko, szybko, szybko. Ładuj się, ładuj się. Dobra, idź pierwszy. Freddy przodem. Jak ja mam tam dojść? Dobra, zaraz wracam. Dobra, widzowie, jesteśmy. Mało nam się, była przerwa. Dobra, i co teraz będziemy jechać Fredakiem do Part and Service. Dobra, zapisujemy. Zapisujemy. Idziemy.
to the sound balcony.
Dobra, widzowie, coś co się tu odpaliło.
Run the performance program on that disc, then meet me back on the stage.
Aha, super. Czemu tu się odpaliły jakieś hologramy?
Please hurry. We do not have much time.
Performance disc.
Great job, superstar.
Dobra. Co ty do mnie gadasz, chłopie?
Push that button. The lift will take us down to parts and service.
Jakiś dysk muszę... Chłopie! Co ty do mnie gadasz?
Co za pajac? Ja go nie rozumiem. Nie wiem, o co mu chodzi.
Oh no! What time is it?
O no!
That moon thing's gonna get me!
Ten pajac, który mnie zabić chciał.
Quickly. Charge station.
Co za frajer.
Follow me.
Freddy? Freddy, bo jest taki problem, bo ja mam takie lagi. Dobra, Freddy, pójdź. Idziemy, szybko. Idziemy. Freddy, pójdź. A nie. Kije. Kije, to ten czarnuch. Ja ci dam bedtime. Zaraz ciebie do łóżka, że ty. Szybko, hide, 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 hide. Dobra, schowaliśmy się. Time, get to Richard's time. Idzie. Nie! Ty frajerze tępy! Ja ci dam. Frediaka mi zabrałeś, ty kupo dziadowska. Ty, o, ty, gdzie ty frajer? Ty frajerze. Do cię znajda. Ci pokażę, kto tu rządzi.
Freddy! Can you hear me?
Czwarty.
Freddy's in there. I have to get him out.
Co teraz? Gdzie mam iść? No. Gdzie mam iść? Może tu muszę iść? Co się dzieje? Co się dzieje?
I take this map.
Jeju.
Take a map.
Wezmę. Wezmę. Coś tu tak jęczy tutaj.
Thank you. Please
Cześć.
Ugh, I hate that thing!
enjoy.
Nie wiem, co to tak jęczy.
It's a map of the utility tunnels. It looks like there's a security office nearby.
Dobra, zapiszę po prostu tę grę.
If I can find another security badge, I can get into Parts and Service.
Dobra. Zapisujemy, zapisujemy. Szybko, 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 szybko. No. No. Zapisz. Warehouse. Co to jest? Co to? Dobra, zapisałem grę. Czy ten frajer cały czas będzie spał? Ludzie, stał. Widzowie, nie pytajcie, czemu mnie nie było i dlaczego wychodzę stamtąd. To nie tak, że teraz to zrobiłem tą misję poza nagrywką. No przepraszam. Musiałem. No, po prostu nie pytajcie. Mogę teraz tu wejść? Czyli to było czwartego, ja dostałem badge'a. Co skamerstwo. Oszukali mnie na badge'a. No, który mam level? Chwilę, jak to sprawdzić, który mam level?
Co jest? Co to się wydarzyło?
Found him earlier walking found.
Okej, widzowie, naprawiłem. Zrobię po prostu ten. Poszedłem do tego, jak to się nazywa, do tego.
Into his
Tam do tych endo i zabił mnie, zresetowało się i już jestem tu.
Turns out no.
How unfortunate.
I co tam się dzieje? Vanessa Freddiego ulepsza.
Reattach my head. I will go look for him now.
Super.
His name is Gregory.
His name no.
You know how I know that? His Fazwatch kept in voice.
Repre info. O.
Gregory, are you there?
O.
Gregory?
Vanessa, Fazwatches sound like me.
Super, super.
It is the default voice option.
No. Default option.
If you're part of this, you're scrap. Monty will run the show service and interfacing on the new endo.
Monty, dobra. Super, super, rozumiem wszystko, rozumiem wszystko.
Hang out there for a while.
Okej, mogę już iść?
I gotta find that.
Find that kid. Vanessa, tu jestem! Hej! Vanessa jest ślepa. Co za ślepota. I poszła. Do kogo pokoju? U, do Roxy pokoju. Mogę już tam wejść? O! Witam cię.
Glad you are here.
Cześć, Freddy.
Freddy!
Welcome to Parts and Service.
Ulepszę cię.
Please enter the protective cylinder to continue.
Cześć, ulepszę cię. Ulepszam Freddy'ego. Dobra.
What did they do to you?
Routine maintenance. I'm functioning much more better now.
Okej. A ty mi jumpscare'a dasz.
Great function.
I mogę stąd wyjść?
Perhaps I am still not at peak performance.
Chcę wyjść stąd!
Could you reattach my head?
Nie chcę tu być!
I don't know. It looks complicated.
Just reconnect the wires.
Complicated. Reconnect the wire and be careful.
And be careful. I am not quite myself at the moment.
Dobra, dobra, spróbuję to zrobić. Ogarnę to.
In case of an emergency, the protective cylinder will protect important service personnel outside of the protective cylinder.
Emergency the protect cylinder, service personnel outside. Dobra, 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 zrobię to, zrobię to.
Deactivating animatronic safety protocols now. It is recommended that no mistakes are made during the procedure.
Freddy, Freddy. Nie zrobię ci tego, nara. Nie no, dobra, zrobię ci. Procedura. Use machine.
To reconnect Freddy's head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors.
Jeju. W co ja miałem kliknąć? No i mnie zabił, no i... No to restartujemy.
It is recommended that no mistakes are made during the procedure.
Dobra, widzowie, zrobiłem to od nowa, musiałem znowu tu przechodzić, słuchać Vanessy i go. I co, teraz już wiem już, jak się chyba to robi.
To reconnect Freddy's head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors.
Po prostu trzeba klikać w te guziki tu, a nie w te sznurki ludzi. Dobra. Dobra. Pamiętam. Muszę powoli to robić, dobra.
Good job.
Ja będę musiał mu sprawdzać?
Now use the testing console to run diagnostics and complete the procedure.
Nie. Ja muszę mu łeb sprawdzać? Dobra, sprawdźmy, co on tam ma w łebie. Uwaga.
Dobra, jak będzie to z Chicą, to będzie tak dziwnie gadał. Dobra, pyk, pyk. O! Dobra. Teraz będzie... O! Koniec. Dobra. Freddy Fazbear, uratowałem ci życie.
Good job. Freddy is all patched up and ready for the big show.
Good job. Freddy is... A skąd on wie, że to Freddy?
You may now exit the protective cylinder.
Ciekawe, ciekawe. Dobra, pójdziemy sobie do cylindra. A tu musimy wyjść już stąd. Dobra. Finish. Finish upgrade. Freddy, masz finish upgrade, gdzie ty?
There's so much tech stuff in here. Is there anything I can use to stop the other bots?
Tu jesteś. Pomogłem ci?
Bright lights in the eyes cause us to briefly malfunction.
No. Bright light supporter Fazer Blast.
I suppose a Fazer Blaster or a Fazcam could work.
Widzisz? Pomogłem ci. Idziemy do Fazer Blastu?
Where do I get one?
Well, you can win a Fazer Blaster in Fazer Blast.
You can win in Fazer Blast.
Fazcams are often confiscated in Monty Golf, but you will need a party pass to open one of those attractions.
Do Monty Golf. O! Dobra, to pójdziemy, Freddy. Okej. Rozumiem.
Chica normally gives them out for birthdays. Check her green room at Rockstar Row.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Chodź już, chodź już.
You may find one there.
Czemu się nie mogę ruszyć?
Use the service elevators at the back of the room.
Czemu? Dobra, spoko, spoko, rozumiem cię.
They go up to Rockstar Row.
Pojedziemy gdzie? Do Chiki?
It looks like they are all out of order except for Roxy's.
Gdzie pojedziemy? Freddy. Chodź, chodź już. Chodź już. Chodź, chodź, idziemy. Idziemy, chodź. O, zbierzemy wszystko. Dobra, tu mamy Chica upgrade.
Freddy, check out these pictures.
Freddy check up.
Chica has some sort of special voice box.
O.
Roxy has new eyes.
O.
Monty was given better claws.
O, a gdzie Freddy?
We have to get these.
A Freddy nic nie ma. Ha, ha, ha.
We could upgrade you.
Gregory, those parts belong to my friends.
Dobra. Gdzie ty?
I would never do anything to hurt them.
Freddy! Chodź tu!
What? All they've done all night is try to hurt me.
Try to hurt me.
They get what they deserve.
There must be a good explanation.
Dobra, zrobimy to, zrobimy to.
They are not capable of hurting a guest.
On nie chce tego robić, bo to są jego przyjaciele.
None of us would go against our
A przed chwilą Moon go zabrał. No, ale przyjaciele. Ale przyjaciele, no powiem mu. Ale do której windy mamy iść? Do Roxy chyba windy. Do Freddy'ego? Nie, do Freddy'ego windy, no. Zapisujemy. Chodź. Freddy, nie złapiesz mnie. Jesteś za wolny. Dobra, dobra. Ej, skoro nie do Freddy'ego windy, to kogo windy? Jeju, Freddy! Dobra, dobra, szybko, szybko, szybko. Szybko. Teraz tu idziemy sprawdzić. Czy tutaj to będzie ta winda? To jest ta winda. Dobra. To jedziemy sobie tą windą. Klikamy. I co, Freddy? Freddy! No i został pajac. Nie, no nie pojechał ze mną. Co za fazberak. Gdzie on jest teraz? Może go tepnę tu. Chodź tu. To jest Freddy. Freddy, gdzie jesteś?
Freddy. Nie ma Freddy'ego. Co ja mu poradzę? No, to poczekamy sobie. Okej, widzowie, dojechaliśmy do Roxy Raceway. Go wezwać. Czemu Roxy? Co się stało? Co się stało moją czułością myszki? Dobra. Chodź, naładuję cię. Okej. Dobra. Chcę prezent tylko odebrać. Dobra. Odbieraj. Co to jest? Bo wczytuję mi grę, dobra, dobra. Teraz wczytało, wczytało, dobra, możemy odbierać prezent. I Freddy, słuchaj, robimy tak. Chodź tu do mnie, a znaczy ja idę do twojego brzucha. Nie, ty nie do mojego. Okej. Dobra.
Freddy, get out of my room!
Czemu? Aha. <laughs> Biedny Freddy. Dobra. Idziemy sobie tutaj. Idziemy do roomu Freddy'ego. I idziemy wentami do Chica Bika.
I hate kids.
Vanessa. Vanessa tam jest. O, o, co tu się dzieje? Co tu się właśnie wydarzyło? Czy tam jest Vanessa? Nie wierzę w to. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Zbieg okoliczności. Dobra, Freddy, idę sobie zapisać grę. Dobra, czekaj tu. Idę sobie zapisać grę. Dobra. Okej.
Come on, kid. I don't have all night.
Nie. Trudno, że nie masz tyle nocy, no. Ja ci powiem, no. Nic ci nie poradzę. Nic. Co jest? Co jest z no? Ej. Co się stało?
Come on out, you little monster.
Co jest grane? Co ja zrobiłem? Widzowie, nie kumam. Ja coś zepsułem. Ja coś w grze zepsułem. Czemu mam nieskończoność staminy? Ja widzowie, ja po tym odcinku będę zrestartował ogólnie tą grę. Nie, że restartuję całkiem, tylko po prostu. Bo coś się zepsuło. Freddy, czy ty mi dałeś nieskończoność? Bo to było tak? Albo był jakiś update w tym Pizzaplexie. Nie wiem, ej, głupie to by było. No to co było głupie, jakby była nieskończona stamina.
Albo coś mi się zepsuło. O kurde. Świetnie. Dobra, idziemy do pokoju.
You little brat.
Little brat. Brata szukasz. To nie znajdziesz go dzisiaj. Dobra, wchodzimy do pokoju. Co mi się dzieje z myszką? Ja nie wiem, czy ja to przejdę. Moja myszka. Dobra, dobra, przechodzimy, widzowie. Robimy to. Robimy to. Robimy. Nie patrzymy się w tył. Tu może być ten Music Siren. Jest. Głupie to trochę. Głupie. Dobra, dobra, szybko, szybko, szybko. Jest. Udało mi się. Music Manie. Jest. Dobra, szybko bierzemy prezent. O, coś mi się dzieje z myszką. Oho.
Freddy, I found the party
O, party pass znalazłem.
Well
Freddy, znalazłem party pass. Jest. Mogę tu zapisać grę? Dobra, mniejsza, na razie mniejsza w to. Party pass. O, dostałem.
It's that horrible moon thing again.
Quick, find the recharge station.
Co jest?
You should be able to see the location.
Gdzie jest Recharge Station? Gdzie jest Recharge Station? Do Freddy do pokoju. Szybko! Szybko! Freddy! Ja do twojego Recharge Station, bo u ciebie jest najlepiej. Najmilej. Szybko ładuj się, proszę. Ładuj się. Nie, nie. Szybko. Jest prawie 4 AM. Czy tam PM. Dobra, szybko, szybko. Piecz tą pizzę w Helpy. Ale ogólnie chyba kiedyś tego we FNAFie nie było SB. Security Breach. No. Że był taki Helpy, że ładowało się. Wtedy to było w ogóle cała ta gra chyba miała więcej gigabajtów. Ogólnie wszystkiego. No. Oho. Dostaliśmy errora. No to super, no to co widzowie, to będzie na tyle, jeżeli wam się podobał odcinek. Zostawcie subika, łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Narka, cześć.